Żonę mam przetrzymywaną psychiatryką, kontaktu z dzieckiem nie ma, a, a ciebie to śmieszy, tak? No drogę to śmieszne jest. Padła, co ty robisz? Powiesz coś w końcu? O ja już taka biedna, bo nie wiem, co mam zrobić ze swoim bogactwem, ono mnie nudzi. Nie mów, że cię to nie kręci. Jestem podobna przecież do twojej teściowej. A niektórzy lubią taki fetysz. Myślisz, że jestem głupia? Czasami warto na coś spojrzeć z innej perspektywy. Dlaczego ty to robisz? Chcesz wyjść? Chciałaś mnie zabić. Gdzie ty w ogóle poznałeś gościa? No ja chyba nie zamierzasz się z nią rozstać, co? Każdy zasługuje na drugą szansę. Mówiłeś, że masz tego ...dostorka w kieszeni. I nie mnie pani powinna przepraszać, tylko te wszystkie kobiety, które naprawdę cię. No, że ktoś się w tobie zakochał. Chcę sobie porozmawiać sam na sam, jak kryminalista z kryminalistą. Wiesz w ogóle, co to jest pauza? Galaktyka, a ty co myślałeś?